Witam. W tym odcinku chciałbym Wam przedstawić bliżej funkcję rtrim, e, która działa e, z prawej strony. E, co robi funkcja rtrim? Rtrim usuwa e, spacje i znak, białe znaki, spacje i tabulatory na przykład z prawej strony ciągu. E, jest to funkcja bardzo przydatna przy usuwaniu wszystkich białych znaków z prawej strony, jeżeli nam przeszkadzają. E, może przejdźmy do konkretów. Tutaj pokażę dokładnie na przykładzie tą funkcję. Otwórzmy sobie funkcję rtrim. Jest to oczywiście zubożona wersja funkcji trim, która działa e, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. E, jest bardzo wygodną funkcją i często stosowaną. E, dobra, teraz utwórzmy sobie e, zmienną jakąś rtrim, jakiś ciąg znaków, tekst, to jest trimowany tekst. Dodajmy spację na końcu, dodajmy spację na początku, dodajmy var_dump, wtedy będziemy wiedzieli e, troszkę więcej na temat, jakiego typu jest nasza zmienna, e, jaką ma długość. Będziemy mogli to jakoś porównać. Teraz sobie zrobimy e, zmienną rtrim, nadpiszemy przez funkcję rtrim, dodamy tutaj jeszcze var_dumpa, czy można było jakoś tam to ocenić. Dobra, i teraz zapiszemy. Przeskoczymy sobie do przeglądarki. Wejdziemy w funkcję rtrim i co mamy? Tak jak widać, coś jest nie tak. A nie, wszystko jest ok, ponieważ e, tekst z lewej strony, jak i z prawej strony miał spację, miał długość trzydzieści znaków, teraz ma długość dwudziestu sześciu znaków. No i wszystkie spacje z prawej strony zostały usunięte. Przejdźmy sobie z powrotem do naszego przykładu.
E, teraz Wam pokażę jedną rzecz. Dodajmy znaki tabulatora. Jako że ta funkcja usuwa białe znaki, jakim i białym jest również tabulator. E, dodałem tutaj po sztuce na początku i na końcu. E, teraz, żebyście mogli zobaczyć, czy usuwa również takie znaki. Więc tak widać, no tu nam się wydłużyło akurat o jeden znak, ponieważ to jest tabulator jeden gdzieś. E, tu nam się wydłużyło dwa znaki, czyli jeden tabulator na początku, jeden na końcu, e, czyli wszystko nam się zgadza. E, tutaj białe znaki wciąż usunęło nam z końca i jest ok. E, wróćmy do przykładu. Pokażę Wam jeszcze, jako opcjonalny parametr ma funkcja rtrim, czyli po przecinku można podać znaki, jakie chcielibyśmy, żeby usuwał nam, usuwała nam ta funkcja. E, czyli na pewno jest to spacja, jest to znak tabulatora, e, no i mogą to być różne znaki. E, nie musi być to ani spacja, ani tabulator. E, może to być na przykład, chcielibyśmy usunąć ostatnią literę T, albo może usuniemy obydwie X T. E, I tutaj sobie wpiszemy na przykład X i również T. Jako że kolejność tutaj nie ma znaczenia, to sobie może odwróćmy, żeby nie było, że tak jest, że to ma znaczenie. Odświeżamy i tak jak widać, usunęło spację, usunęło tabulator, który mamy tutaj, no i usunęło nam literę T X również. Co ważne? Ważne jest to, że tutaj znaki wpisane w tej części parametru rozróżniają wielkość liter. Jak podamy duże T, zapiszemy zmiany, na pewno nam to nie zadziała. Wciąż nam wskoczyły rzeczy. Jak widać, litera X również się przywróciła, pomimo tego, że jest wpisana tutaj w tym ciągu, z tego powodu, że usuwa z prawej strony znaki. Skoro nie mógł usunąć litery T, nie ma znaków, które by mógł usunąć, na tym kończy się funkcja. I wyskakuje z tej funkcji string zwrotny. Co jeszcze ważne? No ważne, żeby jeżeli używamy znaków specjalnych, na przykład znaki tabulatora, żeby tutaj były cudzysłowie zmienne, Nie będą działały, jeżeli damy pojedynczy cudzysłów, czyli w tym momencie znaki tabulatora też nie będą usuwane. Odświeżymy, tak widać. Wyskoczyło nam z powrotem, usunęło tylko te dwie spacje na końcu, które są. To w sumie tyle, co można było tak pokrótce opowiedzieć na temat funkcji rtrim. Więcej przykładów znajdziecie oczywiście na stronie. Inne przykłady funkcji jak leftrim, jak trim również znajdziecie, więc zapraszam do zapoznania się z tą funkcją.